Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest BoBiX!
Hello, hello!
Tak, witajcie, witajcie w Murder Mystery klasycznym na Hypixelu.
Ah.
Tak, BoBiX, z kim jesteś?
Innocent! Innocent.
A to dobra, to daję centa i montujesz filmy na YouTube.
Ah. <laughs>
<laughs> Jak innocenta tylko chcesz za to.
Innocent.
Tak, tak, tak.
Yo, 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 innocent.
BoBiX, BoBiX, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
O!
Zaskoczyłem z góry tak na ciebie. Dobra, powiem ci, że to jest duża mapa.
O!
Duże mapy mają to do siebie, że jak morderca się skampi w jednym miejscu, to może praktycznie wszystkich ubić.
I cyk złotko.
Ostatnio na przykład tutaj padłem, gdzie jesteśmy teraz.
Ty, tu się ktoś kampi, tu się ktoś kampi.
Detective has been killed.
Co? A to nie.
Czekaj, tu niedaleko detektyw padł.
Czekaj, to nie nasz. Ty, ten w tym turbanie chyba.
Ty, on mi film ściągnął.
Co tu na dole? No ale to czapka jest tylko. O to mi chodziło. No jak to się nazywa?
Czekaj, bo oni coś mi nie pasują. Ten kolorowy typo może być, wiesz?
Opa. Kolorowy.
Dobra, ja pobiegam dalej.
Ten u góry? Nie, nie, nie.
Dobra, mam 7 złota. O, jest zielony gościu jakiś, obserwuje z góry wszystkich. Możliwe, że to murdera, tak mu śmignąłem obok.
Okej, ktoś... O, złoto, elo.
Dobra, nie będę koło niego stał. Jaka fajna akcja poszła.
Okej, tu u góry jakiś w zielonej bluzie, to trzeba...
No on tak właśnie stoi, nic nie robi. Wiesz co, ja idę w inne miejsce. O, tutaj ktoś padł. Idę w inne miejsce, zobaczymy. Jak kogoś zobaczysz, to od razu...
No ja tak właśnie chodzę, tu sobie zbieram złotko.
Co mi go? Na tabie normalnie widać niki, jakby coś. Jakbyś padł na przykład, a widział gościa.
No, no, to wiem. Dobra.
To będzie dobre. Pyk, pyk. Okej, także Murder Mystery. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jakby nam się udało, że ja bym był detektywem mordercą albo na odwrót, nie?
<laughs> No.
To by było. Czekaj, zielony małk, zielony małk tamten co stoi, to jest pewniak.
Taka duża mapa.
Bo stoi.
To ten w zielonej bluzie, ten w zielonej bluzie.
Tak, on ma łuk, czyli on jest legit.
Tak, ja go widzę, ja go widzę.
On, nie, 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 on jest legit, chyba.
Aha.
Bo stał ktoś koło niego, to on po prostu łuk wyciągnął.
On u góry stoi i patrzy. Ale tu ktoś nie żyje.
No tak, ale to już było... O! Ten przed tobą! W tym białym, w tym białym, w tym białym.
Jak go bić? Nie ma miecza.
Czekaj, ja go zlikwiduję, ja go zlikwiduję, bo on ma lagi, on ma lagi. Nie biegnij za nim, nie biegnij za nim, bo on cię zdejmie.
Spokojnie.
Pyk!
Ha! Elegancko!
Nie! <laughs>
GG.
A, dobra, dobra. Kurde, wiesz, jak na tej mapie trudno mordercę bardziej, jeszcze trudniej go zabić tutaj.
Porobiony. Się udało.
To jest po prostu zło totalne, nie?
Uch.
Także no, to mi się udało. Mi się udało. Dzięki, BoBiX, za info, że miał białe coś. To nie był turban, to był po prostu iron block.
Aha. No ale to tak wyglądało, taki miał, wiesz, na głowie taki ręcznik.
<laughs> Mhm.
Gdzieś był ręcznik.
Innocent.
Uuu.
Role.
Jak miło, jak przyjemnie.
O, to ta mapka. O, już wiem, ja ją znam, dobra.
Bobix potrzebuje bardzo info, jakbyś chodził, wiesz?
Dobra.
No to ma lagi w tym białym czymś.
O tu znowu ten chodzi w tym. On może być znowu tym samym. Elo. <laughs>
O! Ktoś padł, ktoś padł, ktoś padł.
Oła! O, to ten! Mówiłem, że to ten? Jak wiedziałem!
Tak, mówiłeś, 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 ale to jest inny, to jest inny, to ten...
Ale właśnie koło niego byłem, ja koło niego byłem i mówię, że to ten w tym zielonym czymś teraz.
Kurde, czekaj, ja go gonię, ja go gonię. Nie umieraj.
No ja umarłem. <laughs>
Właśnie o to chodzi tutaj.
O.
Jak on to zrobił? O! Bobix, ktoś na tobie kucał.
Co? O, ty, on na wszystkich kuca. Ten gościu. Co? On ma jakiś... Gościu, czy z tobą jest coś czasami nie tak? A, fan Pokemonów tutaj jest jakiś.
Najgorsze jest to, że kurde, wiesz...
Ej, tu Pokemony są same. Tu Charizard, tutaj jest Ash, Ketchup. Ale śmiesznie. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Co jest? Typa nie mogę trafić.
Pompa.
No zaraz go zgaszę, zaraz go zgaszę. Ja w tobie... <gasps> Się czaił za rogiem! Za rogiem się czaił!
Ja tu właśnie, ja poszedłem popatrzeć, gdzie to. Może bym ci podpowiedział.
No nie, jeszcze nie trafiłem. Ej, typo ma takiego farta, że to jest niesamowite. Dobra, nie, nie. Pa, zabili go.
<laughs> You win.
Jak on zginął?
No gościu Yuzuku.
Aha, dobra. Ale farta miał niezłego, nie?
Aha, bo ty tu byłeś, o. To jaki trójkącik się zrobił. Tutaj jeden. Koło Charizarda żeś zginął.
Ej, <laughs> to było złe. To już mi się gra zemściła na mnie.
Murder Hance 4%. Detektywe 5. Super. To jak będę murder albo detektywe, idę sobie wysłać zdrabkę jakąś.
Ja tu
<laughs>
trapkę? Dobra.
Ach. Ja tutaj, ja chcę innocent.
Mnie nie musisz kłamać, bo innocent. <laughs>
Innocent.
Kurde, no ale tyle razy, no nie, a typo za każdym razem że miał farta, no nie?
Masakra z nim. No. O złotko, tuż przede mną. Takie to lubię.
A ja mam zaraz złota, najgorzej, zaraz, wiesz?
I drugie, i trzecie mam. O kurde.
No nie gadaj takich rzeczy.
Naprawdę. O, aż ketchup za mną biegnie. Oho, ktoś zginął tu.
No wejdzie.
Słyszałem. Chyba. A nie, to ten aż ketchup.
Wszędzie giną ludzie.
Dobra. Padł.
Znaczy nie giną, tylko są eliminowani, o. <laughs> Złoto. 2 złote. A i co, jestem lepszy.
Ja mam 6.
Jakbyśmy się dogadali, to byśmy mieli na jeden łuk, wiesz?
7. O, tu ktoś nie żyje, czyli tu ktoś musi być. Czekaj, czekaj.
No niekoniecznie, bo mógł być gdzieś indziej już dawno temu. Co za typ. <gasps> Gościu ma niebieską kamizelkę, jest biały. Taki biały misiek, wiesz?
Okej. A ty nie żyjesz?
Żyję, żyję, tylko go przylukałem i mam łuk. Detektywa.
Okej.
<laughs> I'm going to kill you!
Muszę uważać. O złotko.
Biegnę za tobą.
O Jezu. O złotko.
Strzeliłem w jego miecz!
Co?
No way!
To on tu był? O jest, widzę go, widzę go! O, uciekam! Pomocy!
Nie, nie idź na zewnątrz, bo cię zastrzeli.
On mnie goni, on mnie goni! Aj, zabił mnie!
Nie, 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 GG. Już, już zabiłem. Zdążyłem? Padłeś?
No, padłem.
O, no faktyko. <laughs> Cię wziął pod podłogę, ale zdjąłem typa.
Ja, w ostatni tym.
Ej, ale to było dobre, zestrzeliłem, bo odrzucił we mnie mieczem, a ja zestrzeliłem jego miecz, wiesz?
<laughs> O, na farciku.
<laughs> Po prostu. Ale w sumie śmieszne by było, jakby go tamta strzała zabiła. <laughs> W sumie, tu jest ukryty.
Żonę detektywę!
O!
Idę wysłać zdrapkę.
Kubany. Kurde, to wyślij dwie i się dzielimy, okej?
<laughs> Dobra.
Dobra. Tak to mogę grać.
Jo, farcik. 5%, 5%.
No, no nie, ukradł mi złoto.
O, dawaj moje złoto.
Dawać mnie to. Przejażdżkę poproszę.
Tutaj widać, że jestem detektywem, czy nie?
Nie.
Nie? O, mam łuk. Dobra.
Po prostu widać po tym, że masz łuk.
A jak go nie wyciągnę, to nie widać.
Jak coś, jak strzelisz, to musisz poczekać jakieś tam 2-3 sekundy, żeby ci się strzała kolejna wczytała. O, słuchaj, gościu jest w dresiku. Gościu jest w dresiku.
Kolorowym takim?
Nie, czarno-biały, tylko ma brązowe włosy i ma taki uśmiech takiego, no nie wiem, takiego śmieszka, wiesz? I ma alpakę na bluzie. A z tyłu ma jakby orła, wiesz? Ale nie, to nie jest alpaka, tylko Rainbow Dash z My Little Pony, kojarzysz?
Dresiku.
Taki kucyk pony tęczowy.
Stunted! Co to? Stunted! Pomocy! Pomocy! Stunted, stunted miałem jakieś.
Co ty? Dobra, Bobix, ja go obserwuję. Zbieraj złoto. Jak ci powiem, że jesteś nie... Dam ci hasło, kiedy to będzie on, dobra?
Okej.
Jak będą pokazane, że stunty jakieś, to uciekaj z ulicy, wtedy cię przyjedzie samochód.
Aha, okej.
Tu ktoś...
No, parę osób padło. <laughs>
A!
Jeszcze trwa, jeszcze trwa, nie wychylaj się.
No ja tu jestem na środku.
On celuje w kogoś. Co nie trafił? <laughs> Haha.
On w budynku jest?
No niekoniecznie. Jest jakby trochę w budynku, ale nie jest. I strzela do kogoś na drzewie, wiesz? Z mieczyka. Tak co chwilę się wychyla w jakiegoś Alexa i Alex trochę nie ogarnia kuwety.
O, o, o.
Mówiłem, że nie ogarnia kuwety, właśnie Alex padł na drzewie. Dobra, wybiegł on z budynku, biegnie. Jest na środku, biegnie do jakiegoś budynku brązowego.
Cały biały?
Nie, czarno-biały. Głównie czarny kolor. I ma białe paski. I mówię, okej, skoczę, to on.
Aj! Kurde!
Tyle podpowiedzi, BoBiX, zostałeś.
Och, a to ja go minąłem chyba z parę razy. A nie, podobnego minąłem.
No nie gadaj.
Podobnego minąłem, bo jeszcze miał z tego.
Kurde.
Kurde, za długo celowałem. W sensie naprężałem.
Kurde, no nic.
Och.
No nic. No nic.
Bo chciałem tak go perfekto, a to wystarczy, że byle jak go strzelę, tylko że strzelić.
Mhm. Czekaj, zobaczmy, czy w ogóle mu się uda wygrać to, no nie?
No, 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 no.
Zostały... O, ktoś w niego strzela. Ktoś... O, jest nakryty, słuchaj, jest nakryty. On też rzuca mieczem.
O, jak poleciał.
Czekajcie, zobaczmy tutaj epicki pojedynek na koniec.
No tutaj. Dawaj, dawaj.
Pa, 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 pa.
A żeś przegrał ty.
Znowu strzela na drzewo.
Ja tu sobie w dżemkę poszedłem.
Mm.
A, uciekł.
O ty kurde, jak mnie sprankował, nie? Jaki prank solo z niego. No kurde, weźcie w niego, trafcie w niego, no kurde.
No strzelają w niego, strzelają.
No niech chociaż ktoś w niego trafi.
O, jak rzuca mieczami, o ty. Się w ninja bawisz?
No.
W ninja?
Shurikeny.
O ty. Ja ci dam shuriken tutaj jakiś.
Myślałem, że już trafi. Strzelaj w niego, no trafisz, trafisz! Yes!
O, you win, yes. Nice.
Nice, nice.
Elegancko.
Dobra. Mamy to, słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze.
Ach.
Wszyscy kucają na mapie, zobacz to. <laughs> Dobra.
Kurde, jak ja bym strzelił, to bym tak też... O, ale byłoby fajnie.
No, byś kucał na całej mapie.
Dużo mnie.
Tak, słuchaj, BoBiX. Ja uciekam, ja uciekam. Dzisiaj no niestety krótszy odcinek, ale muszę się zmywać. Także słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Była fajna akcja w pierwszej arenie, także bardzo mnie to cieszy, bo z reguły jak jest jakaś fajna akcja u mnie, to jest pod koniec odcinka, to jest naprawdę złe. I teraz ty, BoBiX, prawie miałeś taką akcję fajną.
No.
<laughs> Ale no co.
Kurde. Gdyby nie to celowanie.
Tak, tak. I to dlatego musimy te versusy poćwiczyć, co nie?
No, żeby szybko reagować.
Tak, tak. Tak, poklepiemy się na versusach, słuchaj, będziemy mistrzami Murder Mystery i niekoniecznie Murder Mystery, tylko wszystkiego, co nie?
No, wszystkich gdzie zabijać, a nie będzie, o, ale będzie. Będą mieli lipę.
Tak, także słuchajcie, pamiętajcie, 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 że Codziennie po dwa odcinki są, 7 i 18, jak najbardziej zapraszam w tych godzinach na kanał, a jeśli w szkole, bo nie macie ferii na przykład i odcinka z godziny 7 nie możecie obejrzeć, to zawsze po szkole idzie taki odcinek obejrzeć, także nic nie tracicie, po prostu taki odcinek już na was czeka, po prostu cały dzionek i można spokojnie nadrabiać, a tak jak widzę w analityce, to wszyscy tak właśnie robią u mnie na kanale, czyli jak wrócą ze szkoły, to nadrabiają, a co się będą, co nie, po prostu osoby, które mają ferie, mogą sobie obejrzeć na chillku wcześniej. Dobra. Także ten. Dziękuję za oglądanie, wbijajcie do Bobixa, wbijajcie do mnie, także na razie, cześć, hej hej!
Hello, hello!